trzeciego marca, witam serdecznie, tu ścieżka rowerowa, w stronę kamery prowadzi. Popatrzmy przez chwilę. Tam łąki i działki są. No i tyle wam powiem. I właśnie oglądamy przez chwilę. I tam pokażę, co tam pisze. Może się przybliży. Jeżeli to się nie przybliżyło, to podejdziemy. Teraz wam pokażę, przybliżę, co tam pisze. Czytajcie. Dobra, starczy. Oglądamy ścieżkę rowerową. Oglądamy ścieżkę rowerową. Dziękuję Państwu za uwagę. Do widzenia w kolejnych filmach. Bardzo pięknych. Cześć, w plenerze będzie. Jeszcze chwilkę posłuchamy tylko ptaków.